Na takie okazy grzybów zimą nie ma co liczyć, ale i o tej porze roku jest kilka gatunków, które warto zbierać dla walorów smakowych i właściwości prozdrowotnych. Jednym z nich jest uszak bzowy, którego miłośnicy kuchni azjatyckiej znają jako grzyb mun.
Jest gatunkiem, który występuje przez cały rok. To jest jeden z takich grzybów, które nie tylko zimą możemy zbierać, ale także i latem. Ale zimą jest gatunkiem łatwo dostrzegalnym, zwłaszcza w wilgotną pogodę. No, warto go zbierać przede wszystkim ze względów leczniczych. Zawiera bardzo cenne związki, które no przede wszystkim takie substancje antyrakowe. Poza tym bardzo wzmacniają nasz organizm, co bardzo się przydaje w okresie właśnie zimy.
Typowo zimowym grzybem, również jadalnym, jest płomienica zimowa.
Potrafi rosnąć przez całą zimę i w okresie, kiedy przychodzą przymrozki, no te grzyby jakby zatrzymują się w rozwoju. One posiadają takie białka, które, białka przeciwmrozowe, które powodują, że ten grzyb nie ginie pod wpływem przymrozków, ale kiedy pojawia się dogodna pogoda, czyli pogoda plusowa, wówczas ten grzyb kontynuuje jakby wzrost. Także jest to typowy grzyb zimowy. Poza tym, żeby wytwarzać owocniki, on potrzebuje impulsu termicznego. Czyli jeżeli nie pojawią się przymrozki, to ten grzyb nie wytworzy owocników.
Kolejnym grzybem jest boczniak ostrygowaty, którego chętnie kupujemy w sklepach, a przecież świeżutkiego, pachnącego również możemy zebrać zimą.
Też jest grzybem bardzo cennym, jeżeli chodzi o walory smakowe i grzybem, y, y, który jest y, także stosowany w medycynie ludowej. No jest jedną z takich właściwości tego gatunku jest to, że nam poprawia samopoczucie. Także w długie zimowe wieczory warto konsumować boczniaka ostrygowatego, ale nie tylko tego, który spotkamy na tackach w markecie, ale można w naturalnym środowisku pozyskiwać go.
Pamiętajmy, że zebrane grzyby, czy są jadalne, możemy sprawdzić w Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. To cenna rada, szczególnie dla początkujących grzybiarzy.